Cześć, nazywam się Franek, na co dzień gram w Akademii Rakowa Częstochowa, a dziś chciałbym pokazać Wam mecz od kulis. Jesteśmy teraz na boisku, na którym za kilka godzin Raków Częstochowa zmierzy się ze Śląskiem Wrocław. Jesteśmy teraz na placu Biegańskiego i będziemy pytać przechodniów, jaki typują wynik ze Śląskiem Wrocław.
Myślę, że będzie ze dwa zero dla Rakowa oczywiście.
Lar... Dobrze.
E, Raków Częstochowa, Śląsk Wrocław. No to typuję dwa jeden dla Rakowa.
trzy jeden.
Dobrze, przepraszam. A, jednak, jednak nie chciał. Jak pan myśli, kto strzeli bramki w meczu ze Śląskiem?
Myślę, że Srnac strzeli hat-tricka w tym meczu.
Dobrze, dziękuję. Na mecze Rakowa zawsze można wygodnie przyjechać komunikacją miejską. Jazda takim ślicznym tramwajem jak ten to super sprawa. Na każdej stacji słychać melodię z O mój Rakowie. Tak wygląda szatnia przed meczem. Kitmeni i fizjo przygotowują ją cztery godziny przed spotkaniem. Strefa fanzone to jest bardzo fajne miejsce do spędzania czasu przed meczem.
Sports F C dwadzieścia cztery.
Jest z nami Adrian Franc, wielokrotny medalista świata we freestyle football. Czy możesz opowiedzieć nam, jak zaczęła się twoja przygoda z piłką?
E, jasne. Piłkę nożną grałem, odkąd pamiętam. Jeżeli chodzi o futbol freestyle, moja przygoda zaczęła się w momencie, kiedy zobaczyłem znanych piłkarzy w reklamach marek sportowych, gdzie wykonywali różne ewolucje. Później poznałem, e, pierwszych freestyle'owców w Polsce. No i zacząłem swoją przygodę najpierw z żonglerką, ale później żmudnie, krok po kroku uczyłem się coraz trudniejszych ewolucji.
Jak widzieliście, murawa jest perfekcyjna, a ze mną Łukasz Krzyżmanik, czyli człowiek, który ją przygotował.
Dziękuję bardzo za miłe słowa. Żeby osiągnąć efekt tak pięknej murawy, trzeba codziennej, codziennej pracy, zabiegów pielęgnacyjnych, codziennego koszenia, wiadomo, poświęcenia, różnego rodzaju zabiegów pielęgnacyjnych i wtedy możemy się cieszyć widokiem pięknych zielonych pasów na murawie.
Zawodnicy Rakowa Częstochowa już przyjechali. Szatnia jest gotowa, murawa jest idealna i możemy zaczynać spotkanie.
Mamy lekkie opóźnienie spowodowane pogodą, ale już zaczynamy. Częstochowa, godzina osiemnasta dziesięć, stadion M S P Raków. Bohaterowie są na boisku i już się rozgrzewają, czekamy tylko na gwizdek sędziego. Jest z nami moja koleżanka po, fa po fachu, Maja Strzelczyk, dzien dziennikarka z redakcji T V P Sport. Jak oceniasz pierwszą połowę?
No ciężko coś rozsądnego powiedzieć na temat tej pierwszej połowy, ponieważ piłki w piłce tutaj nie było za wiele, bo myślę, że bardzo ciężko grało się ob-, obu zespołom. Widzieliśmy, jak ta piłka zatrzymywała się na murawie. No wielka ulewa przed samym rozpoczęciem spotkania. Ja przyznam, że musiałam sama w takiej pseudoszatni podsuszać się, ponieważ zmokłam całkowicie. Zawodnicy też i myślę, że chyba nie było meczu, w którym któryś z nich potrzebowałby suchego stroju bardziej w przerwie niż dziś.
O, a pani ulubiony zawodnik z Rakowa?
Z Rakowa mój ulubiony zawodnik. Hmm, macie wiele świetnych zawodników oczywiście. Crnac bardzo mi się podoba i dzisiaj zresztą przypieczętował to podobanie mi się golem. Oprócz tego oczywiście macie bardzo solidnego bramkarza, na pewno trzeba go wyróżnić. Fran Tudor, tutaj nie będę oryginalna i czekam oczywiście na powrót Iwiego Lopeza.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jesteśmy świeżo po rozpoczęciu drugiej połowy i Raków remisuje ze Śląskiem Wrocław jeden jeden. W meczu ze Śląskiem Wrocław nie udało się zgarnąć trzech punktów. Za nami trudny, długi sezon. Historyczny, bo po raz pierwszy graliśmy w fazie grupowej europejskich pucharów. Przed nami kolejne piękne mecze. Żegnam się z Państwem i dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia w przyszłym sezonie Medaliki.